Z rana idę się przebiec, poćwiczyć, ale chcę wam coś pokazać. To są auta domów, które mają dostęp do laguny w Poktapok. Każdy z tych domów ma milion dolarów cenę. Milion dolarów więcej albo mniej, jeden milion dwieście teraz patrzyłem, jest na sprzedaż. Drugi, drugi trochę taniej, trochę drożej. Chciałem, żebyś zwrócił uwagę na te auta. Zobacz, to są ludzie, których stać na dom milion dolarów, czyli trzy, cztery, bliżej czterech milionów złotych niż trzech. Spójrz na te auta jeszcze raz. To są auta o wartości dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu tysięcy dolarów. Tutaj jakaś stara Jetta nawet, zobacz, o wartości, mógłbym ją kupić z miesięcznej pensji pracy, jeszcze by mi zostało spokojnie dużo pieniędzy. To są auta, które mają Polacy zarabiający pięć, dziesięć tysięcy złotych albo cztery, pięć tysięcy złotych zarabiający i kupują te same auta, mają te same auta, co ludzie, którzy posiadają domy o wartości czterech milionów złotych. To znaczy, ja się domyślam, że pensja tych ludzi wynosi sto, dwieście tysięcy, co najmniej lekko pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie. Skąd to wiem? Ponieważ przerabiam to na sobie, więc wiem, ile trzeba zarabiać, żeby odłożyć na taki dom. I tu są dwie rzeczy, które pojawiły się z rana w moim umyśle odnośnie tego. Pierwsza sprawa, nie zobaczysz tutaj aut typu Maserati, typu Porsche za sto tysięcy dolarów i tak dalej, mimo tego, że to ich stać. Nie tych sąsiadów z Polski, których ogląda, że właśnie sąsiad kupił auto sto dwadzieścia tysięcy złotych, czy dwieście tysięcy złotych, czy, czy starszy jakiś tam Porsche, który kosztuje dzisiaj osiemdziesiąt tysięcy złotych, wcześniej kosztował czterysta, ale każdy chce być wystawny, pokazać, jaką to bogatą ekonomię prowadzi za te pięć, dziesięć czy dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie. Czasami to już mówię o takich w miarę dobrych pensjach, ale to wciąż nie są pieniądze, gdzie stać cię albo gdzie chcesz kupować tego typu drogie rzeczy, jak auto za sto tysięcy czy dwieście tysięcy złotych, tak? Także to jest przykład milionerów. Co robią milionerzy, czego nie robią. Oczywiście jest tutaj kilka, kilka domów milionerów, multimilionerów i oni rzeczywiście zobaczysz, że tam jest czasami Maserati, to jakieś inne droższe auto, tak, o wartości pięćdziesięciu czy stu tysięcy dolarów, tak, czyli nawet kilkuset, kilkuset tysięcy złotych. Także to jest taka kwestia, co my robimy czasami nieświadomie, ale druga kwestia, nawet ważniejsza, co chciałem powiedzieć, jak się znaleźć w tym przedziale Tych ludzi, gdzie faktycznie możesz kupić samochód za sto tysięcy dolarów, nie z pensji dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy złotych, bo to jest lekkie przegięcie, tak? Chociaż ktoś może słuchać, trzydzieści tysięcy złotych to rzeczywiście można w kilka miesięcy tam odłożyć, czy wziąć kredyt po pięć tysięcy. Nie, jak zarabiasz trzydzieści tysięcy złotych, to uwierz mi, masz takie wydatki, czy masz rodzinę, czy masz firmę, która ma te przychody, rozchody, czy doszedłeś do takiego poziomu, że nie żyjesz za dwa tysiące złotych miesięcznie brutto, tak? A osiemnaście czy dwadzieścia osiem odkładasz. Także to są kwestie praktyczne. Chciałem przełamać jeden polski sen, który niestety w praktyce nie ma dużego sensu. Otóż z pensji jednocześnie mam drobne rozwiązania i wskazówki i podpowiedzi, jak to zmienić, żeby to miało sens. Otóż z pensji dwa, pięć, dziesięć, dwanaście tysięcy złotych nie staniesz się milionerem. Jeszcze raz powtórzę. Z pensji pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia nawet tysięcy złotych na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo oczywiście zawsze jest ten wyjątek, gdzie ktoś zarabia piętnaście czy dwadzieścia tysięcy i żyje za tysiąc pięćset w Polsce, tak? Yy, czy, czy, czy robi coś jeszcze, czy jego życie jest naprawdę niestandardowe i osiemnaście tysięcy z tych dwudziestu miesiąc w miesiąc inwestuje w kredyty i co roku czy co pół roku kupuje nowe mieszkanie stumetrowe, wynajmuje je za dwa tysiące, spłaca to przez dwadzieścia lat, osiem czy dziesięć mieszkań jest spłaconych i można powiedzieć, że ma kapitał wartości, no powiedzmy dwóch, trzech milionów złotych, może nawet czterech. Ale to też nie do końca jesteśmy wtedy milionerem, bo jak podliczysz te dziesięć mieszkań powiedzmy kupionych, tak, z tych kredytów, czy z tych zaoszczędzonych pieniędzy, bo osiemnaście tysięcy oszczędzasz, więc w ciągu roku oszczędzasz sto osiemdziesiąt tysięcy, tak, i możesz kupić kawalerkę, czy jakieś nieduże mieszkanie teraz w Polsce za taką kwotę po roku oszczędzania. No nie jest źle, ktoś by powiedział, tak? Czy mogę kupić w ciągu dziesięciu lat dziesięć kawalerek? Ale zobacz, że jak przechodzisz na emeryturę po tych dziesięciu, dwudziestu czy trzydziestu latach i masz tych dziesięć mieszkań, każde z nich wynajmujesz po dwa tysiące, to dalej masz tylko pensję rentiera dwadzieścia tysięcy złotych. Mam na myśli, znowu ktoś może powiedzieć, fantastycznie, to nie jest źle, dwadzieścia kawałków, mogę żyć jak Bóg, teraz żyję za pięć, za trzy, za dwanaście tysięcy złotych miesięcznie, tak? Z małżonką, sam czy jeszcze z kimś. Natomiast dwadzieścia tysięcy, po pierwsze, za dziesięć dwadzieścia lat to będzie nic, to będzie jak teraz pięć. Po drugie, dwadzieścia tysięcy to nie jest pensja milionera, bo ani nie będzie cię stać, słuchaj, na wynajem żadnego z domów tutaj, na wynajem, nie mówię już nawet na przeżycie w nich, na wynajem cię nie będzie stać, nie będzie cię stać na żaden samochód, ani życie w Meksyku, ani życie w Szwajcarii. Za te dwadzieścia tysięcy możesz żyć sobie w tym samym niedużym mieszkaniu, wydawać trochę więcej pieniędzy w praktyce niż normalnie, przeciętny Kowalski by wydawał, tak? W markecie troszeczkę zaszaleć, więcej rzeczy włożyć do koszyka i te piętnaście dwadzieścia tysięcy spokojnie się rozejdzie. Jeżeli nie wierzysz mi w te słowa, czy zarabiasz przykładowo trzy tysiące złotych i wydaje ci się, że piętnaście czy dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy to jest tak dużo, to porozmawiaj z ludźmi, z menadżerami, z twoim kuzynem, czy z kimś z rodziny, czy z sąsiadem, jak to jest, jak masz te dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych, bo dużo ludzi tyle zarabia w Polsce, spokojnie, może się nie chwali, albo czasami wręcz na odwrót, chwali się, tak? I porozmawiaj z nimi, na, na co im ta pensja wystarczy i dlaczego mają jeszcze karty kredytowe zadłużone, dlaczego mają kredyt gotówkowy na sto dwadzieścia tysięcy, tak? No bo to nie jest tak naprawdę duża pensja, słuchaj, jakaś sensowna, sensowne wynagrodzenie w ekonomii dzisiejszego świata, obojętnie czy jest to Meksyk, czy Kambodża, może Kambodża trochę taniej się utrzymać, ale Meksyk, Polska, czy nawet Stany Zjednoczone, czy szczególnie tam, pensja dziesięć tysięcy dolarów, czy piętnaście, to jest w ogóle to, z czego zaczynamy rozmawiać. Jak ja mówię, że jestem w stanie się tu utrzymać, to mój kolega ze Stanów się mnie pyta, ok, robisz dziesięć kawałków dolarów miesięcznie? Bo inaczej dla niego to nawet w ogóle nie ma sensu rozmowa o jakichś pensjach, tak? Reszta to jest po prostu w Stanach mm, średnia klasa, czy bieda, chciałbym powiedzieć, tak? Nie stać ich na duży dom, nie stać ich na auto, jakie chcą, albo to jest zawsze musztarda, albo ketchup, czyli albo dom, albo mieszkanie, albo wynajem, albo samochód, albo coś tam, zawsze coś. Także wracając do naszego snu, z pensji pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy złotych nie staniesz się milionerem, chyba że będziesz wypruwał sobie żyły albo polskim systemem stwierdzisz, że okej, zarabiam dwanaście tysięcy złotych, dziesięć odkładam ponownie, kupuję tylko mieszkania, yy, nie korzystam z życia, nie wyjeżdżam na wakacje przez dziesięć piętnaście lat, tak? Nie, nie, nie płodzę trójki dzieci, nie utrzymuję rodziny, nie pomagam innym, nie żyję przyjemnościami, po prostu inwestujemy wszystko w rentierkę, żeby później te dwadzieścia tysięcy z rentierskiego pomysłu, na przykład wynajem mieszkań, spływało do nas. Także ja nie polecam tego sposobu. Sposobem na osiągnięcie miliona czy większej ilości pieniędzy to jest ekspansja, to jest wyjście z tej jakże fajnej i komfortowej, ale równie powiem tobie podłej strefy pięciu, dziesięciu tysięcy czy piętnastu tysięcy, gdzie znowu komuś może się wydać, że zarabiamy dwa, trzy, skaczemy nagle na dwanaście, czy po studiach nagle zarabiamy dziesięć tysięcy, jak ktoś ma szczęście, tak? Czy dwadzieścia, czy trzydzieści, jak jest informatykiem, czy jakimś specjalistą. I już myśli, że to jest to. A później widzimy, że tych pieniędzy mu nie starcza, że dosłownie <laughs> idzie do banku po kilku miesiącach, czy chce coś kupić, to musi wziąć kredyt gotówkowy.
Bo, bo nawet uzbieranie na samochód czasami jakiś droższy zajmuje te miesiące, oszczędzania i tak dalej. To nie jest sposób, to jest jakiś sen, którego uczymy się w Polsce, bo tych pieniędzy nie ma, więc uczymy się tego, że trzeba oszczędzać połowę albo większość i tylko w ten sposób możesz do czego dojść w życiu. Tym oszczędzaniem, zarzynaniem się, jedzeniem konserwy z bagażnika na wakacjach w Austrii, albo jeżdżenie do Stanów, tak jak ja byłem na studiach, tak, i wcinanie przez pierwszy miesiąc hot dogów za jeden dolar tam, zanim w ogóle zaczniesz pracę i zwróci ci się program cały work and travel, czy jakieś wizy, czy, czy tych lotów i tego wszystkiego, co musisz poświęcić tysięcy dolarów na wjazd tam, żeby zacząć pracować, żeby zacząć zarabiać pieniądze. To nie jest sposób. Sposób, słuchaj, to jest ekspansja, to jest inspiracja, to jest korzystanie z pomysłów, to jest skalowanie, zarobienie tysiąca złotych czy tysiąca dolarów w niezależny sposób, obojętnie czy otwierasz swoją siłownię, sklep, czy reklamę na Facebooku i oferujesz jakiś kurs, czy coś innego, tak jak my, czy jeszcze coś całkiem w innej branży, zarobienie tysiąc złotych w sposób independent, niezależny i skalowanie tego, tego tysiąca złotych na dziesięć tysięcy. Jeżeli to siłownia i ona robi tylko tysiąc czy pięć tysięcy przychodu, czy dochodu na czysto, netto, miesięcznie, czy dziesięć tysięcy, nieważne, czy pięćset złotych, skalowanie. Jeżeli ona jest w stanie zrobić pięćset złotych, czy pięć tysięcy, lepszy przykład, czy dziesięć tysięcy miesięcznie, jest to za mało, żeby żyć w Polsce godnie, ja bym powiedział, tak? Powiedzmy sobie to szczerze, żeby żyć godnie w Polsce, żeby żyć godnie w Stanach Zjednoczonych, potrzebujesz dziesięć tysięcy plus. Wynajęcie mieszkania w San Francisco klitki kosztuje dwa tysiące dolarów. To samo w Miami, to samo w innych różnych miejscach, o ile nie jest to dziura zabita dechami. W Polsce tak samo. W Warszawie czy w dużym mieście, żeby wynająć w miarę fajne mieszkanie, to jest trzy tysiące złotych, więc jak ktoś miałby przeżyć za pięć, czy za siedem, czy za osiem tysięcy nawet, tak? Mówię godnie, czy mówię z rodziną. Potrzebne jest co najmniej dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych z jednej strony, czy nawet bym powiedział może z dwóch stron, które zarabiają pieniądze, czyli ty i twoja małżonka, czy ty i twój mąż, tak? Także to, co pokazujemy na The Switch i w jaki sposób produkujemy biznesy, to jest skalowanie. Na przykładzie siłowni to będzie jedna siłownia przy, przy, przynosi dziesięć tysięcy, to patrzysz, jak otworzyć franczyzę, jak sprzedać tą sieć, czy to, co opatentowałeś w tej siłowni, co jest specjalnego, czy w jaki sposób ona przychodzi, przy, przynosi dochód, czy otworzyć drugą w tej samej czy innej dzielnicy, czy innym mieście, tak? Jeżeli wynajmujesz mieszkania, czy kupujesz mieszkania, to skalować to. Z pięciu, dziesięciu mieszkań można mieć piętnaście, dwadzieścia apartamentów, ale żeby to osiągnąć, trzeba wzrastać dochód tak, żeby stać się było na oszczędzanie pieniędzy na kolejne mieszkanie, zakup, co jest ciężkie, czy może nie jest łatwe zawsze w ten sposób, tak, bo nic nie jest ciężkie, zależy jak się do tego zabierzesz, ale też zarządzanie kredytami, bo z reguły robimy to w postaci kredytów, zaciągamy wiele kredytów, które Nic nie musisz się martwić, większość z nich cały czas się spłaca i jeszcze mieszkania zarabiają na siebie, tak? Ktoś może znowu nie wierzyć, jak to działa. Ja też jak miałem osiemnaście lat, obawiałem się wziąć kredyt na pierwsze mieszkanie. Teraz patrzę tylko po prostu w kierunku zakupu kolejnych nieruchomości, bo one się spłacają systematycznie, samodzielnie. Prawie nie mam żadnego wkładu pracy w to po zakupie nieruchomości, oprócz tego, że ją trzeba na początku przygotować czasami czy wynająć, tak? Także skalowanie biznesu i rozwój, wyjście ze strefy pseudokomfortu dziesięciu, dwudziestu czy pięciu tysięcy złotych, czy dwudziestu jeden, czy dwunastu na stanowisku menedżerskim, czy jeszcze jakimś innym, e, gdzie już ludzie dobrze zarabiają w Polsce, tak? Zarabiam dwa tysiące, sorry, pięć tysięcy netto, czy dwanaście tysięcy netto, czy brutto ktoś mówi, tak? To już jest, już jest pensja okej, no okej, przeżyjesz, tak? Wynajmiesz samochód, czy kupisz samochód jakiś nieduży, czy weźmiesz raty, czy e, mieszkanie kupisz, no i zostanie ci tam pięć tysięcy do wydawania w markecie i jeszcze gdzieś tam, tak? A później, a później znowu konserwy z bagażnika w Austrii, jak chcemy jechać na wakacje albo jedziemy do Tajlandii, to patrzymy, patrzymy na to, żeby ten lot i wszystko było najtańsze. Amerykanie przyjeżdżają tutaj do Tulum, ci, ci mniej zarabiający Amerykanie, słuchaj, i mieszkają w resortach trzysta pięćset dolarów za noc, chodzą na imprezy, wpadają do baru, później pytam, gdzie idziecie? Idziemy na imprezę, tak? dwieście dwadzieścia dolarów za wjazd, za sam wjazd na imprezę, tak? Mój kolega ze Stanów mi mówi, no oni wydają, słuchaj, tysiąc, dwa tysiące dolarów na przestrzeni trzech, czterech dni weekendu tutaj, jak są jedynie yy, na imprezie weekendowej takiej, tak? To jest różnica w tej ekonomii, ale ceny w tej ekonomii amerykańskiej, w ceny w ekonomii polskiej, mimo tego, że tamta jest gdzieś tutaj, a nasza jest tutaj i pensje, <laughs> i nasze dochody i tak dalej, to ceny są praktycznie, ceny coli są podobne. Żeby nie powiedzieć, że tam czasami kole można kupić za dwadzieścia pięćdziesiąt centów w takiej samej cenie jak u nas, albo czasami nawet niżej. Szczególnie to się działo na przestrzeni dekady wstecz, gdzie tam czasami patrzyłem, że cena puszki coli autentycznie była niżej, niższa, a ludzie zarabiają tam, czy zarabiali dziesięć, czy piętnaście, czy dwadzieścia razy tyle, co w Polsce. Mam na myśli przeciętnych ludzi na jakichś tam mikro superwajzorskich czy menedżerskich stanowiskach. Nie mówię o ludziach, którzy na kasie w McDonaldzie zarabiają siedem dolarów, tak? Bo to jest jakiś element pracy w średniej szkole, czy ludzi, którzy, którym w ogóle komórki nie odbijają się gdzieś tam szare w umyśle, to podejmują i zostają w takiej pracy. Ja podjąłem taką pracę jak wszyscy, czy byłem kelnerem na imprezach, czy pracowałem w restauracji, czy, czy na zlewozmywaku nigdy mi się nie zdarzyło w Stanach. Najbardziej podła praca w restauracji. Ale jakby trzeba było, czy miałbym się czegoś nauczyć, to bym to podjął. Ale mając trochę szarych komórek w głowie, jeżeli uważasz, że jesteś w stanie robić coś więcej, to szybko z tego punktu bum, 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 albo awansujesz w tej samej restauracji, albo podejmujesz inną pracę, albo otwierasz w ogóle swój biznes po latach myślenia tego, że chciałbyś coś zrobić Także słuchajcie, skalowanie biznesu, wyjście z podłej strefy polskiej. Ktoś może mówić, że piętnaście dwadzieścia tysięcy czy dziesięć tysięcy może wydawać się, że to jest mnóstwo pieniędzy. Tak, jak żyjesz na kanapie, pijesz jedno piwo dziennie, jeździsz tym samym samochodem, niewiele, z pracy idziesz do domu, niewiele się dzieje w twoim życiu, nie masz za wielu dzieci, czy nie jest to czwórka, którą chcesz posłać do prywatnych szkół i jeździć z nimi czasami na wakacje, fajne wakacje w Polsce albo za granicą. Tak, dziesięć dwanaście tysięcy spokojnie wystarczy. No jedno piwo dziennie, jedno kolacja, słuchaj, po tej pracy, jak powoli, zamiast żyć, powoli umierasz, to te pieniądze spokojnie starczą. One też starczą w Kambodży, o której wspomniałem, być może to jest taki przykład. Domyślam się, nie mam pojęcia o Kambodży, ale domyślam się, że jest sporo taniej niż w Meksyku, sporo taniej niż w Polsce, bo tutaj w Meksyku, w Cancun, gdzie mieszkam, jest drożej niż w Polsce zdecydowanie. Wiele rzeczy, począwszy od sera na półce w sklepie, po, po wynajem pewnie mieszkań i innych kwestii, tak? Ym, także w niektórych krajach na pewno jest odrobinę taniej niż w Polsce, także możesz wziąć sobie twój tysiąc dolarów emerytury i tam jechać. Ale poziom mieszkania, jaki tam wynajmiesz za te trzysta czy nawet sto dolarów w niektórych krajach, to będzie na takim poziomie, gdzie nawet nie wiem, czy chciałbyś swojego psa ulokować w tym mieszkaniu. Znaczy tu będzie tam jakiś lekki ślad po grzybie, tam będzie jakaś woda, ciepłej wody nie będzie w kranie, mimo to, że cieplutko w tych krajach czasami. Hola. Także tak samo jest w Meksyku. Ktoś się mnie pyta, Michał, za ile mieszkanie można wynająć? Ja mówię, w centrum, w podłym centrum za trzysta dolarów. Tutaj od tysiąca dolarów wzwyż. I to też nie te najlepsze mieszkania, tak? Te najfajniejsze na poziomie europejskim. Bo ludzie w centrum za dwieście trzysta dolarów wynajmują mieszkanie, gdzie znowu, gdzie ty jakbyś wpadł, to pewnie czułbyś się nieswojo, jakbyś miał tylko noc tam przenocować, nie mówię już nawet mieszkać. Także to jest poziom życia i porównanie ekonomii w różnych krajach na świecie, w krajach, w których byłem, w krajach, w których nie byłem. Ja mówię, wyjdź ze strefy pięciu, dziesięciu, piętnastu tysięcy złotych, dlatego na kursie dwadzieścia cztery kroki w innych miejscach na The Switch mówię, jak wyjść z pięciu na piętnaście, czyli w ogóle z podłej strefy staram się przeżyć i czasami nam się wydaje, tak jak mi się wydawało na początku, że mając pięć czy dziesięć tysięcy złotych, to właśnie zacznę budować system y, mieszkaniowy, kupować mieszkania i kimś będę za jakiś czas, czy za dwadzieścia lat będę rentierem. Tak, zęby w ścianę, konserwy z bagażnika na wakacjach w Austrii czy w Stanach, hot dogi za jeden dolar. Jakbym tak żył przez dwadzieścia lat, może z tych pięciu, dziesięciu tysięcy uzbierałyby się te mieszkania, czy jakiś system niezależności, czy jeszcze coś tam. Ja mówię, to nie jest styl życia, jaki chcesz prowadzić. Znaczy, niektórzy może są zmuszeni, bo takie wybory dokonują. Ja mówię, dokonaj innych wyborów. Dowiedz się, jak skalować biznesy, dowiedz się, jak myśleć, jak pokonywać problemy, jak być w inspiracji, żeby te Kwestie przychodziły do ciebie. Jak otwierać te biznesy, jak to robić technicznie, tak? Jak zarządzać swoją myślą, swoją podświadomością, jak sterować tym wszystkim. To wszystko robimy, Ola, to wszystko robimy na The Switch. To są techniki, to są praktyki, to jest różnica, co robią milionerzy, czego nie robią, co robię ja w życiu, na tej całej drodze, którą przechodzę przez pięć dziesięć lat już, żeby nie powiedzieć piętnaście lat do dwudziestego roku życia, jak zacząłem pracować gdzieś tam właśnie w Stanach. Moja pierwsza praca była w Polsce, gdzieś w U P C telewizji kablowej, chodząc od domu do domu, sprzedając jakiś tam pakiet H B O czy, czy jeszcze coś innego. Później w Stanach pracowałem jako kelner. Później w Stanach zatrudniłem się w kasynie jako krupier, czyli mój status pensji już rósł w Stanach na przestrzeni dwóch, trzech lat dwukrotnie, tak? Moja pensja rosła. Nie dwadzieścia dwa lata, tak jak przeciętny Amerykanin zajmuje mu z pięciu na dziesięć tysięcy dwadzieścia dwa lata. To jest podły czas. To mogłoby się wydarzyć na przestrzeni tygodnia, miesiąca, roku, dwóch lat, że awansujesz i twoja pensja bum, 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 szybko rośnie. Tego wam życzę. Dowiedz się, jak to wszystko robić. Dowiedz się, czego nie robić i o czym nie myśleć, że z pensji pięciu tysięcy staniesz się milionerem albo że będziesz odkładał, żyjąc polskim systemem, zęby w ścianę, bo taka jest ekonomia, bo tak nam pokazują, tak, że zarabianie pięciu, dziesięciu tysięcy czy więcej to już jest jakiś sukces, tak? To nie jest sukces. Oglądaj ludzi, którzy robią sto razy tyle, co inni. Oglądaj ludzi, którzy są sukcesywni trzydzieści razy bardziej niż inni. Oni nie będą kupowali jakiegoś może najlepszego samochodu, żeby tobie zaimponować, bo ich zaimponowanie jest w samym sobie gdzieś, gdzieś indziej, tak jak milionerzy tutaj widziałeś, nie było, nie było najdroższych B M W, nie było najdroższych Mercedesów, jak, jak w biednej dzielnicy w Polsce, tak, w Szczecinie, jak ja się przechadzam, to patrzę, po co ci ludzie kupują tyle tych aut? Tutaj czy w Los Angeles miałbyś wrażenie, że, że po prostu co biedniejsi ludzie chcieliby ci obdrapać ten samochód i, i to się zresztą dzieje czasami w Polsce, tak? Kupujesz samochód, ktoś ci go obdrapie albo jeszcze coś innego, tak? Dzieje się czasami, także słuchajcie, mnóstwo rzeczy, co robimy, czego nie robimy, jak spra- trochę bardziej prawdzie w oczy spojrzeć, ale jednocześnie, żeby wykorzystać techniki, żeby akcelerować, czyli nie tylko jakaś, nie wiem, prawdę powiedziałem tobie, czy, czy pokazałem, która może nie jest komfortowa, ale jak okej, coś nie jest komfortowe, wyjść z tego, wyjść, wyjść z tego, przeskoczyć, to nie jest trudne. Dwa, trzy lata praktyki, dwa, trzy miesiące myślenia, podjęcia decyzji, za dwa, trzy lata możesz być gdzieś indziej. To wolałbyś być w tym samym miejscu, czy wolałbyś być tam, gdzieś indziej? Czy tak jak ja podjąłem decyzję w którymś momencie, że bum, stąd chcę być tam i koniec. Jak to się wydarzy? Tak się wydarzy. Może w taki sposób, może w inny. I bum, wydarzyło się. Życie pomogło mi, jak podjąłem tą decyzję. Prawo rezonansu, tak zwany sekret, Udało się. Do dzisiaj sześć lat mieszkam na Karaibach. Budzę się co drugi dzień i mówię, nie wierzę, jest pięknie, tak? Zrealizowałem jeden z największych moich snów w życiu, żeby żyć pod palmami, żeby żyć jak w Miami. Cancun notabene jest bardziej naturalne, piękniejsze niż Miami. Tutaj za budynkami mamy pole golfowe, także tu można pobiegać z rana. Ludzie. Hola. Piękni ludzie, nie smutasy, nie jacyś zawzięci, wredni ludzie, którzy tylko patrzą, jak skomentować coś negatywnie, tak? Trochę więcej słońca, może dlatego ci ludzie są tacy bardziej fajnie. Jesteś biedny? Fajnie. Jesteś zamożny? Fajnie. Jakoś wszystko płynie. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Skorzystaj z naszej grupy The Switch na Facebooku. Skorzystaj z naszego kursu dwadzieścia cztery kroki, czyli nie tylko posłuchaj chwilę gościa, mnie czy kogoś tam w internecie, ale zacznij coś robić z tymi kwestiami technicznie. Technicznie. Kolejny krok to zacznij coś robić technicznie, tak? Zacznij zmieniać swoje życie, a zmiana twojego życia to jest jedna decyzja, to jest krok w tobie. Pierwszy krok, chciałbym inaczej, czy chciałbym więcej, czy chciałbym jeszcze coś innego. Zerknij na naszą stronę the switch kropka p l, dowiedz się, jak zacząć to zmieniać bezpłatnie, czy w profesjonalnym kursie, czy z innymi mistrzami. Ja pokazuję, jak, jak inni mistrzowie, em, pokazują oświecenie, przebudzenie biznesowe, duchowe, jeszcze inne, tak? Trzymajcie się. Wracam z biegania dzisiejszego porannego, czy rozciągania się, dotlenienia się. To były takie myśli, mijając, mijając domy, które mijam codziennie, czy, czy mieszkając w dzielnicy, gdzie mieszkam, z różnymi ludźmi fajnymi, i tymi biedniejszymi, i tymi bogatszymi na co dzień. I jednych, i drugich kocham, bo jednych, drugich można obserwować, nauczyć się czegoś, nauczyć się czegoś, nie trollować w internecie, tylko nauczyć się wyciągnąć coś dla siebie po cichutku, tak? Dziękuję serdecznie, do usłyszenia, trzymajcie się, hej.